Bohaterami naszego dzisiejszego nagrania będą one, czyli nasi czworonożni przyjaciele. Chcę w dzisiejszym nagraniu pokazać Tobie, dlaczego moim zdaniem pies jest lepszym sprzedawcą od człowieka i tak na dobrą sprawę 8 lekcji sprzedaży, które możemy wyciągnąć od naszych pupili. Zapraszam Cię gorąco. Słuchajcie, żeby nie było, nigdzie nie oddałem Bobika do żadnego schroniska czy nic, on po prostu leży sobie tutaj, no bo to taka pozycja najlepsza, stary pracuje, piesek się relaksuje. Oczywiście zdajemy sobie wszyscy sprawę, że psy mają swoje rasy i swoje charaktery, dlatego w kolejnym nagraniu pokażę Wam 5 ras psów, zadając pytanie, którym psem sprzedaży jesteś, będę wzorował się na książce Blaira Singera. Natomiast dzisiaj chcę Wam pokazać moje 8 obserwacji. Obserwacja numer 1 to jest taka, że pies jest zawsze cierpliwy. I to jest taka cecha, której czasami brakuje nam jako sprzedawcom. Nie chcielibyśmy szybko, już na teraz, w szczególności jeżeli pracujemy na długich procesach zakupowych klientów, chcielibyśmy pewne rzeczy przyspieszać. Natomiast zwróćcie uwagę, że te małe gnojki są zwierzętami wyjątkowo cierpliwymi. Dla przykładu, jeżeli pies chce coś od ciebie, tak na przykład te momenty, kiedy pies się w ciebie wgapia. I w sumie to nie wiesz, o co mu chodzi, ale on cierpliwie siedzi do momentu, aż ty nie skumasz, o co się jemu rozchodzi. I tak na dobrą sprawę pewnie jest nie jedna osoba, która myśli tak jak ja, że w tej sytuacji zapłaciłaby wszystkie pieniądze, żeby wiedzieć, co jego psiak w tym momencie myśli. I jest w tym bardzo dużo prawdy, czyli psy bywają bardzo cierpliwe, jeżeli na przykład przyniesie ci zabawkę, chce na ciebie poczekać i tak dalej. Psy charakteryzuje niesamowita cierpliwość. Dla mnie to jest wielka taka inspiracja, jak na pewne rzeczy można wyczekać, jak na pewne rzeczy można poczekać i tak dalej, i tak dalej. Drugą cechą psią, która jest przydatna sprzedawcom, to z kolei jest to, że psy są nieustępliwe. Bo jeżeli spojrzysz na psa i jeżeli pies coś od ciebie chce, dla przykładu, chce pobawić się swoją ulubioną zabawką. Każdy pies ma jakąś ulubioną zabawkę, akurat u Bąbla bywa to różowa świnia, w biurze naszym ma swoją krówkę, to on będzie tak długo przy tobie czekał i tak męczył ciebie gdzieś tam, czasami już nawet chcąc wymusić, jeżeli nie zwracasz na niego uwagi, robiąc to swoje słynne już bąblowe wuf, wuf, albo trącając cię łapką, to z kolei jest bardzo nieustępliwy w dążeniu do celu, który sobie założył. Czyli jeżeli pies założył sobie, że on w tym momencie akurat książę ma ochotę się pobawić, to on po prostu będzie nieustępliwie dążył do tego celu. Czyli to nieustępliwe dążenie do celu jest drugą rzeczą, którą możesz nauczyć się od swojego psiaka o sprzedaży. Trzecia rzecz, to dla psa jest zawsze dobry moment. I to mi w cholerę zaimponowało, to jest w ogóle taka moja mega obserwacja, że zwróć uwagę, jak czasami wracasz styrany do domu, nic ci się nie chce, masz po prostu wszystkiego po dziurki w nosie, a piesek coś akurat od ciebie chce. Niech to będzie zabawa. To dla niego jest zawsze dobry moment na zabawę i on się nigdy nie zastanawia, czy to jest odpowiedni, czy nieodpowiedni moment. Po prostu przyniesie ci w pysku swoją zabawkę i koniec, kropka. Lekcja sprzedaży, która z tego płynie, Nie ma nigdy idealnego momentu. Dobry moment jest dziś, tu i teraz, w tym momencie. Dlatego, że my bardzo często czekamy, wiecie, na dobry moment, żeby zadzwonić, na dobrą godzinę, na sprzyjające okoliczności, jeżeli ktoś chce prowadzić swój biznes, a w praktyce doskonale wiemy, że taki moment nigdy nie nadchodzi. Dlatego też dla psa jest zawsze dobry moment, dobry moment na zabawę, czy to, co on akurat chce w tym momencie robić, więc on po prostu robi to, co sobie zaplanował i koniec, to jest ten wymarzony jego moment. Czwarte, to zwróćcie uwagę, że nasze psiaki robią to, co sprawia im przyjemność albo co im się chce. One potrafią odnaleźć radość w pierdołach i to jest niesamowicie inspirujące, że pies robi zawsze to, co mu się akurat chce. Ja nawet mam taką swoją tezę, dlaczego psy są takimi szczęśliwymi zwierzakami, bo jeżeli ktoś ma dobre relacje ze swoim pieskiem, jeżeli dobrze prowadzi swojego psiurka, to może zaobserwować to, że ten jego piesek jest wiecznie szczęśliwy. No dla przykładu często się mawia o tym, że Bąbel ma zawsze uśmiechnięty ryjek. Zobaczcie, jak dobrze pies wykorzystuje promienie słoneczne. Kiedyś miałem takie szkolenie, gdzie była koleżanka Bąbla Daisy, oni mieli też pieska w biurze. Serdecznie pozdrawiam ekipę, oni będą wiedzieć, że oni to oni. I w pewnym momencie patrzymy, co robi Bąbel i Daisy, a oni sobie leżeli tak jak żaby na liściu, wygięci do słońca. I koniec. I se leżeli tam, śmieliśmy się, że randkę swoją na słoneczku, opalali się. Dlatego pies robi zawsze to, co chce, co daje mu przyjemność, czyli jeżeli ma ochotę na przekąskę, zamęczy cię o przekąskę, ma ochotę się pobawić, to się bawi, ma ochotę spać, to śpi, a ma ochotę za tobą łazić, to za tobą łazi, ma ochotę leżeć na słońcu, leży sobie na słońcu. I to jest też bardzo ciekawe, że ludzie sprzedaży bardzo często nie do końca wiedzą, co sprawia im przyjemność i nie potrafią czerpać fanu z tego, co robią w chwili obecnej, nie potrafią odnaleźć w tym przyjemności, bo nawet jeżeli on się nudzi, to na przykład nudzi się na słońcu. Nudzi się z zabawką w pysku, czyli w każdym działaniu odnajduje jakąś swoją przyjemność. Piąte już trochę powiedziałem, ale w mojej opinii psy zawsze tryskają entuzjazmem. Ja nie umiem generalnie się nie uśmiechnąć, jak widzę psiaka na ulicy. Pies zawsze tryska entuzjazmem, on jest zawsze pogodny, nie obraża się, mówię, w szczególności papik to jest piesek, który jest zawsze uśmiechnięty i lekcja sprzedaży po prostu tryska entuzjazmem, bo entuzjazm jest zaraźliwy. No pokażcie mi normalnego człowieka, mówię o normalnym, nie o patusie, który jak widzi uśmiechniętego takiego małego ciapcisia, to się nie uśmiecha drugi. Ja na widok psów zawsze mi się cieszy i micha i uwielbiam to w psach, że one idealnie potrafią w nas pobudzić entuzjazm. Szóste to jest pies nie zawraca sobie dupy pierdołami. Pies po prostu w swoim pieślim życiu nie ma czasu na pierdoły. Pies się nie obraża, pies nie ma czasu robić rzeczy, które mu nie sprawiają przyjemności. Pies nie zawraca sobie tym dupy. Psy, oczywiście znam psy, które potrafią się obrazić i nie rozmawiać ze swoim właścicielem kilka dni, natomiast w praktyce Psiak nie zawraca sobie, wiecie, gitary pierdołami. Pobiegnie, w coś wdepnie, przybiegnie brudny, jest w ogóle zawsze zadowolony, on sobie nie zawraca dupy tym, że ma syrki brudne, nie, po prostu byłem, fajnie się bawiłem, dziękuję, koniec tematu. Dlatego lekcja sprzedaży, nie zawracaj sobie dupy pierdołami i nie zawracaj sobie dupy tym, na co nie masz wpływu. Czyli jeżeli nie masz wpływu na to, że klient ci nie odbiera telefonu, to po prostu się tym nie przejmuj. Jeżeli nie masz wpływu na to, że klientowi znowu wydłużył się jakiś proces zakupowy, po prostu nie masz na to wpływu, kontroluj to, na co masz wpływ, odróżniaj to, na co wpływu nie masz. Siódme to psy wykonują sztuczki, które działają. Fantastyczna lekcja dla ludzi sprzedaży, żeby znać mechanizmy. Notabene wiecie, większość osób twierdzi, że pies sobie wychowuje właściciela i chyba po części trochę tak jest, bo psy wiedzą doskonale, które mechanizmy u nich działają. Czyli wiedzą, w jaki sposób ma wywołać u ciebie określone działanie, bo po prostu zna tą swoją ulubioną sztuczkę, czy tą sztuczkę, która zawsze działa. Lekcja sprzedaży jest taka, że wykonuj działania, które działają u klientów, które wiesz i które wychodzą ci dobrze. I ósme, pies jest lojalny. Znam masę sprzedawców, którzy nie kierują się żadnym takim kodeksem etycznym w swojej pracy i no nie do końca są lojalni względem swoich klientów, ba często świadczą konkurencyjność swoim klientom. My w mojej tej marce Dealmakers, której logo mam dumnie na klacie, mamy zasadę, że nie świadczymy konkurencyjności dla naszych klientów. Co to oznacza? Że jeżeli mamy jednego klienta z jakiejś branży, nie mamy jego konkurencji i koniec, kropka. Nie chcemy doprowadzać do jakiejś dziwnej sytuacji, gdzie nasi klienci między sobą konkurują, później powstają jakieś spory i tak dalej. Stawiamy wysoce na lojalność i to jest lekcja, której też mogą nauczyć Was psiaki. I dajcie znać w komentarzu, jakie waszym zdaniem jeszcze lekcje sprzedaży możemy wyciągnąć od psów. Tu macie moje 8. Koniecznie napiszcie w komentarzu, tu zaraz machnie ci technika zbijania obiekcji na pieska, skoro już jesteśmy w temacie. I widzimy się w kolejnym nagraniu, gdzie zdefiniujemy, którym psem sprzedaży jesteś. Trzymaj się. Cześć.